Witam, ja jestem ProMutancikXD, a to jest Minecraft. <laughs> No, przyszła mi tu jakaś głupia chmura i nie chce se iść. Asiu, siu. No i nie mogę chodzić za bardzo. No, trochę usprawniłem moją bazę. Tutaj dodałem okienko, żebym wiedział, co się dzieje przed moją bazą. Tutaj piecyki, ten, no, do craftingu i, i te, wiecie, <laughs> te skrzyneczki, o. Mm. A to nawet fajnie wygląda, tak pada deszcz. Ale kurde, ile on, ile on ma zamiar padać? Nie chcę stracić całego odcinka. <laughs> Dobra, to idziemy poszukać czegoś. Wkurzasz mnie. Weź, weź przestań. Weź idź. Jakoś, jakoś mi stąd. A, ale jak. A czemu lód? Ojej. Idziemy zobaczyć. Tu jest moja baza, to ja idę tu. Trochę ciężko będzie ten. O. E. Bo tu prawie ja nic nie widzę tu. A nie wiem, ile to ma zamiar jeszcze padać. O. Lornetka by się przydała. O, i prosiak, prosiak. Prosiak w deszczu. O. Zrobię sobie bait, bacon. Ła! On spadł. Um, muszę zmienić. <laughs> Normal. Na normalu trzeba być. Mam nadzieję, że to nie jest noc i mnie się potwory nie zespawnują. Come on, prosiak. Aha, zrobiłem sobie jeszcze miecz i kilka kilofów. Spadaj. Ugh. No i nie dałeś. Ale się świnia. O, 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 o. Gościu, uspokój się, uspokój. Dobra. Świnia też nie dało bacon. Bacon. A, creeper! Creeper! A masz! A! A! Nie, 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 ja nie chcę zginąć. Jestem, jestem za młody. Jestem za młody, aby zginąć. Masz. Tylko żeby mnie jakiś od tyłu inny creeper nie zaszedł. Jego kumpel. No, chodź. Come on. Ech. Masz. Kurde. Jej.
Ha, i widzicie? Musiałem pokonać tego creepera. A się wystraszyłem. I po burzy. Ale bynajmniej widzicie, co jest w wersji wkurzającego. Dobra, jedziemy tu, tu jakąś jaskinię fajną. Żeby mnie znowu jakiś creeper nie zaszedł. Ła! Kurde, oni stąd wyłażą. Ha, ha, ha. Come on. Kurde. Ej, no i znowu do wody. Chodź tu. Ha, ha, ha. A nie chcę zginąć, bo... A masz. Hej, tu jestem. Chodź tu. O, dawaj. Dawaj to. No i gdzie to spadło? Kurde. Kurde. No gdzieś żeś to rzucił. Gdzieś to rzuciłeś, creeper, creeperze głupi. Gdzie żeś ty to rzucił? Ech. Niepotrzebny mi. A, jakiś lak. To był potężny lak. Ha! Z walką mi z, creep, z creeperem nie straciłem ani życia jednego. A to oni z tej jaskini włażą. Creeper pod domem. <laughs> O, stoi tutaj. Tu idziemy tam zobaczyć. Czy tam jeszcze jakiś... Wow, szkielet! Szkielet, chodź, spalisz się. Chodź, come on. Come on, nie bój się. O kurde, creeper. Kurde, ile ty... ty... Tutaj rozbili bank creeperowy chyba. Tyle tych creeperów tu. A dzisiaj nazwę ten odcinek creeperowym. No i gdzie ten creeper po raz? Będzie walczący z creeperami. Come on, chodź tu. Chodź na ring. Nie bój się. Chodź tu. Wysadzisz mi trochę tego. Ha! O kurde. Celu mały. Zrobiłeś mi burdel. Mam, ale mam dużo piasku. Kurde, wyłaź, bo mnie tutaj znowu creeper jakieś. Jakieś. Dobra, ja do tej jaskini nie włażę. Tyle creeperów. Dla mnie za dużo. Creeperów dla mnie za dużo. Nie lubię. O kurde. Nie lubię creeperów. Tutaj kopałem sobie kopalnię, ale mi to nie wyszło. Tutaj mam fajną wodę.
No i to by... Nie, no jeszcze tego odcinka nie będę kończyć. Bez przesady. Tak sobie myślałem, że sobie drewnianego domku nie zrobić. Wiem, wiem, mogę, mogę sobie go zajarać. <laughs> Spalić, znaczy. Znaczy się spalić. No i burdel mi tu przed domem zrobił. Dobrze, że mi w dom, do domu nie wlazł. Tej jaskini to ja się boję. <laughs> Boję się jaskini. Nie ze mnie twardziel. No bo te drzewa jeszcze tamto. Tutaj takiego, wiecie. O fuck. Już noc? Nie no, bez przesady. Będę mógł kończyć odcinek. Chociaż był trochę nudny. Nudnawy. Nie no, z tymi creeperami to... Z tymi creeperami to była walka. No. To był... O! Mam jeden proszek. Stwaniłem się. Nie wiem. Może w następnym odcinku pójdziemy tam do tej jaskini. No. No i to by było na tyle. Wiecie, co macie robić, bo mówiłem w poprzednim odcinku. To więc do widzenia.